Parlament włoski powołuje specjalną komisję badawczą, która ma zająć się tą gigantyczną hucpą związaną z całym projektem szczepionkowym. Efektem tej całej wielkiej walki z pandemią i kampanii szczepionkowej były większe straty i większe zło, niż gdyby tego w ogóle wszystkiego nie robiono.
Ile było przekrętów w czasie rządów Morawieckiego związanych a to z maskami, a to z zakupem szczepionek, na hurtowe zakupy w ramach całej Unii Europejskiej. Tylko kto kogo ma wsadzić? Kto ma kogo wsadzić, jeżeli oni grają w jednej drużynie?
No właśnie. No.
To jest gra pozorów, że to są przeciwnicy.
Były, wiem, że też takie ruchy w Stanach Zjednoczonych, żeby rozliczyć i Big Pharmę, i tych polityków, i to też się na niczym skończyło. Wygląda.
Trump ma za uszami to, że doktora Fauci trzymał tak długo, że go nie wychrzanił na zbity pysk z hukiem zaraz na początku. I w tym sensie jest odpowiedzialny, że pojechał w kierunku szczepionki, zamiast stawić opór tym debilom wszystkim szczepionkowym.
Paradoks tych naszych rozmów, ale im dłużej pana słucham na temat tych rzeczy, tym bardziej odechciewa mi się, że tak powiem, myślenie o Ameryce jako o kraju, który jest krajem wolnym. No przepraszam, to są rzeczy zupełnie, zupełnie niebywałe, no.
Ale słusznie, 50 lat temu to jeszcze było, 50 lat temu jeszcze było fajnie, a teraz co tam jest napisane? Take America back, czyli Amerykanie w kampanii wyborczej Trumpa chcą odzyskać Amerykę utraconą.
No jakaś